Podobają, tak szczerze.
No ta czwórka nie jest zła.
Aha, ty. To gdzie mi się zjechać, bo on się tu na mnie wlecze już.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Bo mówno. A nie, wlecze się. E, te mi się ogólnie nie podobają. Po prostu trochę zwolnić.
Jedź prosto.
Bo już nie mówię o tym, że potrafi ci nawet y, grę fest zlagować podczas ko- zmiany konfiguracji. O, ktoś wysłał donate'a, bo te O B S się odezwał.
A nie, mi to jakoś nie lagowały te Ursusy, ale...
No wyświetlisz YouTube tego donate'a, czy nie wyświetlisz?
Ile masz modów do farminga?
dziesięć złotych.
O chłopie, trochę ma.
No i ten tego może
Ile?
osiemset?
Czy ja dobrze usłyszałem?
tego pas.
Ta! O kur... Czekaj, zjedziemy tu na połocze, bo ja aż walnąłem w połocze. Ile?
Ile?
Ja pier mordo!
Ile?
Aż muszę zacząć na stronę te. Aż muszę zacząć na podgląd, bo ja nie dojrzam. A mam słabą jakość.
Ile?
DychA! No i ten tego może z tym tego i wtedy ten do tego i tamten do tego pasuje taki ten. Ja pier... DychA! Co gościu?
Ej, coś ty tam zrobił? O może ty w krzaki wjechałeś?
O Jezu, chłopie, aż przywaliłem w połocze.
Widzę.
Najwięcej to znajomy tak właśnie po trochu dawał. Najwięcej chyba było dwanaście złotych, a tu pierwszy donate i od razu dycha na grubo wjechał.
No, dobra.
Dzięki mordo, żółwik za ciebie.
Na skrzynię do skani.
Wiesz, COVID to nie można pięści <laughs> tych, yy, kurna. Piątek.
Ustaw tam zbiórkę na skrzynię do skani.
No! <laughs> Ja. Dycha. No i ten tego może w, z tym tego i wtedy ten do tamtego i tamten do tamtego pasuje taki ten. Nie no, piękne to jest. trzydzieści złotych. O, w sumie już uzbierane. Ja. No to ten tego tamtego. <laughs>
Aha.
O ja, od razu trasa lepsza. Chłop w szoku.
No, tak. Dawaj, dawaj, bo my dzisiaj nie dojedziemy, człowieku.
Czekaj, bo znowu O B S się odezwał. Ja pierdzielę, nie!
Ile?
Kuźwa, chyba zaraz... Czekaj, gdzie jest kamera? Mordę, odpa- ja specjalnie odpalam kamerę, spe- specjalnie ci żółwika przybiję do kamery.
Ten wiesz. dziesięć złotych. Sorki ze tak mało, ale ten do tego.
Ja pieprzę. Ale jaja.
Ile?
Sorki, że tak mało. Mordo, ty mi zaraz tu cel zapełnisz. Aż mi się łapy trzęsą. Nie mogę trafić w dziurę. <laughs> Ja. Ale. Dwa miesiące nie było live'a, a tu wjazd na pełnej.
No a jak na bogato.
O. Czekaj, na szybko ustawię kamerę.
Także nie zasłaniała. O ja. Dobra, przejście. Dzięki mordeczko, żółwik dla ciebie. Chłop w szoku dosłownie. Ja. Czekaj, przy okazji muchę upoluję, może w kamerę trafię. Mam cię! Kuźwa, bez kitu chłop mi zaraz cel zapełni.
On jest. Bo czemu on cały czas w tej lodówce miga światłami?
dwadzieścia złotych od razu. Czy miga?
Światłami miga co chwila w lodówce.
Ale kto? Może coś gada na czacie. O! Czekaj, aż muszę zacząć na Tipply, bo ja bez kitu nie dowierzam.
Kto?
Jeszcze się obecna, no nie! <laughs> Ja! Kuźwa mordę, to zaraz znowu padnę.
No to nagrywa jeden.
Już, jak chłop już Warandera przegonił. A myśleliśmy, że go nie przegoni, już jest na pierwszym miejscu.
Ten wiesz. dziesięć złotych.
Ale War, War Under...
Jeszcze do tego zaraz mi cel zamknie.
To do tego jest do tego potrzeba tego i do tego to z tego i tam do tamtego.
War, War Under się wybije, zobaczysz.
No chłopie, on mi zaraz cel zamknie. Jak już pamiętam, to musiał zobaczyć, bo coś mi się odwaliło, że mi nie jeździ, to kto dał donata.
Tej przeglądarka mi się ścięła nagle.
No ten wiesz, bo te, do tego jest, do tego potrzeba tego i, i tfu mój język.
Dawaj, to jedziemy, bo jest tam
Ja pierdzielę.
o dwudziestej dziesięć, tak ja muszę iść, dobra?
No, to już ruszymy powoli.
Mhm.
Dobra.
Ja. Ja.
Paulina, jak oceniasz moją jazdę?
No na razie nie, <laughs> nie mam do czego się doczepić, poza tym, że chyba cię te. Poza tym, że chyba cię oślepią.
Nie, jest dobrze, ja to nie
O Jezu, jeszcze pod prąd pojechałem.
Przynajmniej...
No nie, znowu YouTube chodzi.
Przynajmniej Rolnik nie ocen...
<laughs>
Przynajmniej, przynajmniej mnie nie oceniasz, bo nie masz za co, tak nie musisz.
No przecież to już jest w firmie, teraz tutaj muszę nowego.
Ja od początku jestem w tej firmie.
Bo od którego roku jest firma?
Ty.
Eee, dwa tysiące osiemnastego chyba.
A.
Ten wiesz. jeden złoty.
Jedź prosto.
To dla kogo wybierasz Barca czy Real, Messi czy Jakuba aż nie jestem.
Dokładnie ci mogę na telefonie powiedzieć zaraz. Bo mam, bo, bo mam Traxbooka w telefonie, to ja ci powiem.
Dobra, dobra.
O kuźwa, teraz żeś mi dał zagadkę. Bo ja w ogóle się nie interesuję sportem.
Przygotuj się do
I,
Uważaj, rolnik,
skrętu w lewo.
i też, też nie chcę cię obrazić.
znak.
Ale kiedyś, jakbym miał kiedyś wybierać, to kiedyś ja byłem, nie to, że tak jakoś zawzięty, że wiesz, o super czy coś, tylko tak po prostu, żeby po prostu być za jakimś klubem, wiesz, tak dla popisu przed kumplami, to kiedyś byłem za Barcą i tam kto jeszcze był później?
Skręć w lewo.
Kto czy Messi? To czekaj, zjedźcie tu na boksę, muszę to otworzyć.
Eee,
Znaczy, bo teraz, wiesz, tak jak teraz to ja w ogóle nie jestem za żadnym klubem.
Ja nie mam gdzie zjechać.
Nawet za... jakoś tak Polską się nie interesuję. I Lewy czy Messi? No Lewy to jest y, polski reprezenta- reprezentant. To pasowałoby właśnie ogólnie. L- Za Lewym jestem, ale też tak właśnie pasowałoby jakby... E, jak się nazywa? No tak z honorem, że polski reprezentant. Jak uważasz, kim jestem?
Ja idę zjechać na stację.
No nie wiem. Bo nie, nikt nic nie mówi. Eee, tylko. Warandera to żeś przebił już fest daleko.
Rolnik, ja jadę na stację, to zatankuję się.
Połowę celu zrobiłeś w moment.
No ale zatrzymać na stacji jeszcze, bo ona dostać za to.
Mendy takiej bym nie obstawiał. Już możemy powoli ruszać. Bo on e, teraz ma wydatki. I on to mówił, że tylko dwie dychy. Janek też ma wydatki. Więc raczej nikt ze znajomych.
Na też będę miał wydatki długo.
Na skrzynię do skani.
Nie, na pewno jakimś, jakąś dobrą mordeczką, co po prostu lubi pomagać, <laughs> że tak to ujmę. I lubi ludzi na zawał sprowadzać. Ale chociaż wiem, jak u mnie cele wyglądają, bo kiedyś ustawiłem tak po prostu, żeby były. Mam chyba za dwa złote, za pięć, za dziesięć i potem jest chyba dwadzieścia i pięćdziesiąt. No już możesz e, ruszać. Kuźwa, te światła będą się trochę zmniejszyć. No już połowa celu zrobiona. Także tego elegancko, taki fajny był, amerykański. Donate.
Jakaś chińska ta skrzynia, że szpiegi wyskakują.
<laughs> Ty. Yy, kna, Polcz Cox. Teraz znowu inna muzyka. Ja zaraz zapamiętam wszystkie donaty. Ile złotych, jaki donate po tych muzykach. Money, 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 money.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
To akurat fajna muzyka jest. Ile?
Wiesz, dwadzieścia złotych. Skręć w lewo. Dwa, trzy.
DychA! <laughs>
O Boże!
O ty mordo! Nie domyśliłbym się! Ja! O Jezu! To już wiem, czemu właśnie tak wjechałeś na pełny jak do siebie. O kurwa! <laughs> To mi chłop teraz system rozsadził.
Co się tam stanęło, okej.
Mhm.
Ja!
Złoty donata dał.
Jeszcze się okazało, że to nasz znajomy.
Ej, u- uwaga, ja bym zaczął hamować, to znaczy, że silnik mi zgasł.
Dobra. Ja! A mnie teraz chłop zagiął.
<clears throat> Ja wiem, o kogo chodzi.
Ja bym się nie domyślił nigdy.
Ale jaja. Czekaj, która w ogóle godzina?
Godzina jest?
dwudziesta trzydzieści.
Bo ja się planowałem Turka.
dwudziesta trzydzieści osiem.
dwudziesta trzydzieści osiem.
To nie, do dwudziestej pierwszej nie zrobimy.
Nie.
Ja.
Przecież można trasę skończyć jutro. Tylko się skończy.
No.
No. To jak DychA?
A to znowu kamerą skończymy trasę, czy
Namówisz się? Tylko no, przed te. Tylko oczywiście ci jeszcze obiecuję, że ja na pół meczu będę ci dziękował. <laughs>
Prosto.
Ja dzisiaj mam ochotę na C S, bo chcę się troszkę się oderwać od realności, bo...
No ja już z Millerem grałem, bo mu pomagałem.
najgorsze jest w Scanii to, że skręcasz se lekko, gaśnie ci silnik na zakręcie i się wspomaganie wyłącza.
W ogóle z Millera dzisiaj jaja robiliśmy. I fajnie jakby DychA dał się namówić, jeszcze, jakby jeszcze nie spał. Ty, idealnie bas mi wleciał w radiu i idealnie donate przyszedł. Jest takie dream, dream.
On nie śmiał farminga, ja widziałem.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No serwer teraz odpalony to pewnie śmiga, się doczekał.
dziesięć złotych.
Teraz musisz...
Teraz musisz zagrać ze mną C S.
Już nie, bo wcześniej widziałem.
<laughs> O, kurde, teraz to dał mi normalnie... Nie wiem, czy to za szantaż, czy za motywację.
Bo może nawet nie zdążyłem na wagę wjechać, a już mnie zważyli.
<laughs> Kurde, no nie wiem. Za około pięćdziesiąt złotych donate'a? No dobra, zgodzę się, zagram z tobą tego C S A. <laughs> Live'a może nie, chociaż nie, bo ja taki średnio rozgrzany.
Jedzie.
To la... nie wiem, zacznę, może w trakcie, nie, bo bez mi bardzo świruje z C S-em. To live'a nie będę odpalał. Ale zagram.
trzydzieści pięć minut.
<laughs> To jest takie wyjdę za ciebie. <laughs> W ogóle dzisiaj ja tym live'em się udupiłem, DychA. Bo pisałem tam do mojej love, czy mogę live'a. I już taka mi, takie wiadomości jakby focha. Takie wiesz, kurde, chyba się fochnęła, ale nie wiem. Może się nie fochnęła, oby.
Jezu, czy chwila kontroli, nie mogliby jednej zrobić?
No. Czekaj, bo to jest jedna.
To już kolejna.
Dwie są rolnik.
No, ale na mapie jej nie pokazuję. Bo ja raz jak jechałem, to ja miałem chyba ze trzy kontrole.
O.
No bez kitu zaraz wszystkie donaty zapamiętam z muzyki, bo teraz znowu inna muzyka. Money, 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 money. Nie umiem śpiewać, ale lubię no, tą nutę. Ile?
Komendy dziesięć lat.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie. Ten, ten, ten.
trzydzieści złotych.
Ja pier... <laughs> Ej, czekajcie!
Co?
Dobra, zmieniaj cel! Chłop mi cel przekręcił! O kufa! Jak to cel zmienić?
Musisz te tipli zrobić nowe.
Ustaw na skrzynię do Scanii.
Ale rolnik, musisz, wyje musisz wyjechać z tego, bo bana dostaniesz.
O Jezus, no to już pojadę i zmienię cel, chłop mi cel przekręcił.
No i takim cudem mu wypełniliśmy cel. dziewięćdziesiąt złotych, ale dla porządnej mordki to zawsze się rozda.
Ja nie myślałem, że ja chociaż trzy dychy uzbieram, a on mi cel przekręcił.
Żegnamy do kolejnego materiału.
Ale jaja!
Może kolejny rajd się zrobi komuś.
Chłop szaleje.